Miłość, księciu, to jakiś jebany kosmos. Serce napierdala, jakby chciało zrobić rozpoznanie wnioskiem. Raz unoszę się w górę, jakbym łapał cały świat, a raz spadam na mordę, bo znów czegoś mi brak. A ja biegnę do ciebie, choć to czasem jak bieg przez ogień, bo bez ciebie ten mój burdel jest sto razy bardziej srogi. Kochać cię to jak walczyć z huraganem, kurwa trudne, lecz jedyne, co naprawdę chcę mieć. A ja biegnę do ciebie, choć to czasem jak bieg przez ogień. Gdy dotykasz mnie, to jakby świat przestał świrować. Nawet jeśli codzienność próbuje nam dowalić z dwóch stron naraz. Tobą każda noc jest jak ogień na skórze, a każdy dzień jakby los mówił: nie spierdol tego, tchórzu. A ja biegnę do ciebie, choć to czasem jak bieg przez ogień, bo bez ciebie ten mój burdel jest sto razy bardziej srogi. Kochać cię to jak walczyć z huraganem, kurwa trudne, lecz jedyne, co naprawdę chcę mieć. A ja biegnę do ciebie, choć to czasem jak bieg przez ogień.